Kościół katolicki znajduje się w olbrzymim kryzysie. Widzimy, jak mocno stracił na znaczeniu, również w tym sensie geopolitycznym. Świat zachodni w zasadzie został zdechrystianizowany. Kościół zupełnie nie radzi sobie z rewolucją kulturową, która od lat 60. XX wieku nabrała na sile i można powiedzieć, że jak taki walec przetoczyła się przez świat zachodni. Świat zachodni został właściwie zdechrystianizowany. Kościół skutecznie wyparto ze sfery publicznej. Do jego wnętrza wdarło się mnóstwo błędnych nauk i przekonań. Wielu ludzi Kościoła uległo marksistowskiemu myśleniu. Ideologia marksizmu coraz mocniej wdziera się do wnętrza Kościoła. Szczególnie widoczne jest to na przykładzie Kościoła niemieckiego. Można tutaj wymienić wielu duchownych związanych z kardynałem Reinhardem Marxem. To też znamienne to nazwisko. Ideologia marksistowska, jej różne przejawy niestety także są widoczne w nauczaniu niektórych duchownych. Ponadto widzimy problem protestantyzacji Kościoła. Stawianie przez duchownych, szczególnie mowa tu o Kościele niemieckim, stawianie przez duchownych człowieka w centrum, zepchnięcie Boga na dalszy plan jest właśnie wyraźną oznaką protestantyzacji. Także wiele elementów wskazujących na to koncentrowanie się na człowieku, o czym również mowa w ideologii marksistowskiej, gdzie właśnie człowiek i jego zachcianki są stawiane na pierwszym miejscu, natomiast wszelka duchowość jest w zasadzie niedopuszczalna, jest uznana za niebyłą, nieistniejącą.
Marksizm jest ideologią, która od samego początku swego istnienia miała antyreligijny charakter. Dla Karola Marksa religia była opium ludu. Uważał ją za niebezpieczną, złudną ideę, która uniemożliwiała przeprowadzenie rewolucji. Szczególnie znienawidzone było chrześcijaństwo, a najbardziej Kościół katolicki. Nienawiść Marksa do katolicyzmu i szeroko rozumianej religii w dużej mierze wynikała z jego fascynacji satanizmem. Gdy przeanalizuje się stworzoną przez niego ideologię, można dostrzec wiele analogii do treści głoszonych przez wyznawców szatana. Marksizm jest naznaczony satanizmem. To ideologia, która najpełniej oddaje ducha antychrysta. Doskonale rozumieli to papieże przedsoborowi. Ideologia stworzona przez Karola Marksa została potępiona przez Piusa IX, którego szczególnie niepokoiły dążenia marksistów do usunięcia religii zarówno z życia publicznego, jak i z życia rodzinnego oraz pozbawienie Kościoła katolickiego wpływu na wychowanie i edukację młodzieży. Następny papież, Leon XIII, widział w marksizmie wielkie zagrożenie zarówno dla pokoju na świecie, jak i dla człowieka, dla ludzkiej duszy. Bardzo niepokoił go fakt, że ideologia marksistowska jest popularna wśród robotników i marksiści starają się wykorzystać trudne położenie robotników do wywołania rewolucji. Leon XIII postanowił zabrać głos w tej niezwykle ważnej kwestii, czego wynikiem była encyklika Rerum Novarum. Papież widział rozwiązanie kwestii społecznej w praktycznym zastosowaniu zasad Ewangelii w życiu społecznym. Podkreślił również wielką rolę i znaczenie pracy w życiu człowieka. Encyklika Rerum Novarum dała początek katolickiej nauce społecznej. Kościół stanął po stronie proletariatu, potępił komunizm i socjalizm, ale również skrytykował liberalizm. W zdecydowaną obronę wziął własność prywatną, którą uznał za fundament wypracowanej własnymi siłami wolności.
W dużej mierze dzięki katolickiej nauce społecznej nie doszło do wybuchu krwawej rewolucji, ponieważ robotnicy wywłaszczyli się własną pracą. Komuniści stracili swój kluczowy argument, który miał popchnąć proletariat do rewolucji. Starali się bowiem wykorzystać nienawiść robotników do pracy. Wydobycie się z nędzy miało być dokonane siłą, do tego agitowali marksiści. Tymczasem Kościół katolicki zaproponował zupełnie inną myśl, dzięki której proletariat zrozumiał sens pracy. Pracodawcy dostrzegli, że jak lepiej traktują pracowników i godziwie im płacą, ci lepiej pracują. Z kolei pracownicy w momencie, gdy zaczęli więcej zarabiać i poprawiły się warunki pracy, mogli korzystać z owoców tej pracy i miło spędzać wolny czas. Katolicka nauka społeczna pokazała właściwą drogę. Rewolucja marksistowska nie powiodła się, a marksiści jeszcze mocniej znienawidzili katolicyzm i postawili sobie za jeden z najważniejszych celów zniszczenie Kościoła katolickiego. W okresie gorączki rewolucyjnej z końca I wojny światowej komunistyczne reżimy Beli Kuna na Węgrzech i bolszewicy w Rosji Sowieckiej toczyli walkę z wiarą i duchowieństwem w sposób wyjątkowo brutalny, posuwając się do fizycznej eksterminacji i niszczenia świątyń. Antonio Gramsci, włoski komunista, i György Lukács określili chrześcijaństwo systemem immunologicznym Zachodu. Gramsci stwierdził jasno, że rewolucja uda się dopiero wtedy, gdy zostanie zniszczony Kościół katolicki i wartości chrześcijańskie. Doskonale zdawali sobie z tego sprawę także myśliciele z Instytutu Badań Społecznych we Frankfurcie nad Menem, zwanego Szkołą Frankfurcką.
Dokonali oni stygmatyzacji chrześcijaństwa. Max Horkheimer obwinił chrześcijaństwo o antysemityzm i Holokaust. Po II wojnie światowej Frankfurtczycy i ich poglądy zyskali ogromną popularność. Pod ich wielkim wpływem były środowiska akademickie w Europie Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych, co zaowocowało powstaniem tzw. Nowej Lewicy. W latach 60. wybuchła rewolucja kontrkulturowa. Jej pokłosiem było znalezienie nowego proletariatu. Robotnicy nie spełnili pokładanych w nich nadziei, dlatego marksiści zastąpili ich grupami mniejszościowymi, homoseksualistami, feministkami, obcokrajowcami, ekologami, mniejszościami narodowymi i etnicznymi. Charakterystyczne było to, że wiele z tych grup znajdowało się w jawnym konflikcie z Kościołem katolickim. Domaganie się praw i przywilejów przez mniejszości pod pretekstem źle rozumianej tolerancji otwarcie godziło w tradycyjny porządek. Dla rewolucjonistów tolerancja oznacza akceptację wszystkiego, co postępowe, lewicowe, rewolucyjne, a nietolerancję dla wszystkiego, co prawicowe, zachowawcze, konserwatywne. Tak rozumiana tolerancja nie może być zaakceptowana przez katolików, ponieważ nie może być tolerancji dla grzechu, występku, zgorszenia, zbrodni, zła. Kościół katolicki stał się zatem dla piewców rewolucji symbolem reakcji i zacofania. Zgodnie z wykładnią szkoły frankfurckiej wysuwano pod jego adresem oskarżenia o faszyzm i antysemityzm. Poza atakami zewnętrznymi marksiści uderzyli także od środka. W latach 60. XX wieku wskutek fiaska rewolucji 1968 roku rewolucjoniści marksiści zmienili taktykę. Zrezygnowano z przemocy fizycznej na rzecz tak zwanego długiego marszu przez instytucje. Zbiegło się to wszystko w czasie z obradami Soboru Watykańskiego II, który poprzez tak zwane otwarcie na świat doprowadził do tego, że coraz łatwiej różnym prądom myślowym, ideologiom było wdzierać się także do wnętrza Kościoła. Takim pierwszym przejawem właśnie tego zjawiska było pojawienie się teologii wyzwolenia.
W czasie obrad Soboru Watykańskiego II papież i kardynałowie nie wykorzystali szansy, by potępić komunizm. Zamiast twardego stania przy doktrynie nastąpiło wspomniane otwarcie na świat. Marksiści kulturowi, którzy właśnie rozpoczynali swój marsz przez instytucje, starali się to wykorzystać, również dążąc do pewnego rodzaju infiltracji Kościoła. Marksizm zaczął przenikać do wnętrza Kościoła. Pierwszym tego przejawem była teologia wyzwolenia. Ponadto zgodnie z wytycznymi Gramsciego zaczęto wprowadzać do instytucji Kościoła ducha rozłamu, infekować go od środka. Sprzyjały temu reformy Soboru, zmiany w liturgii, przekształcenie teologii z teocentrycznej w antropocentryczną, usunięcie elementu egzorcyzmu ze święceń kapłańskich. To wszystko ułatwiło infiltrację Kościoła przez jego wrogów, którzy jako swoista piąta kolumna wchodzili w szeregi duchowieństwa. Na to wszystko nałożyła się również rewolucja seksualna lat 60. XX wieku, która nie ominęła również duchownych. Na owoce nie trzeba było długo czekać. Dechrystianizacja Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych ruszyła w zastraszającym tempie. Wrogowie Kościoła przez lata wprowadzali do jego wnętrza swoich agentów, których zadaniem było kompromitowanie i zohydzanie stanu duchownego. Najbardziej tragicznym tego przejawem jest problem pedofilii, czyli jednej z najpotworniejszych zbrodni. Poza destrukcją odśrodkową Kościół katolicki został zaatakowany w sposób bezpardonowy przez popkulturę. Film, teatr, sztuka postmodernistyczna zaczęły prześcigać się w opluwaniu świętości katolików. Ten przemysł został niemal zupełnie zaprzęgnięty w tryby rewolucji i stanowi swoisty pas transmisyjny, który bardzo skutecznie indoktrynuje miliony odbiorców, a równocześnie stawia Kościół w jak najgorszym świetle. W ten sposób przygotowano odpowiedni grunt, by przejść do walki w świetle prawa. Służyć temu miał długi marsz przez instytucje, ponieważ stosując tę strategię, marksistom udało się opanować kluczowe instytucje, gdy mówimy o tworzeniu prawa.
takie jak Organizacja Narodów Zjednoczonych i Unia Europejska. Marksiści znaleźli się także w parlamentach wielu krajów Europy Zachodniej. Gdy w końcu sięgnęli po władzę, zaczęli wcielać w życie swój rewolucyjny program. Takim przykładem może być choćby Hiszpania, gdzie w bardzo krótkim czasie nastąpiła w zasadzie dechrystianizacja tego wcześniej bardzo katolickiego kraju. Jak skuteczną strategią okazał się marsz przez instytucje, najlepiej pokazuje kasus Organizacji Narodów Zjednoczonych. Od lat 60. XX wieku była ona systematycznie, krok po kroku zdobywana przez marksistów. Obecnie stała się swoistą tubą propagandową i rozsadnikiem ideologii. Wprowadziła do katalogu praw człowieka prawa zupełnie nowego rodzaju, stojące w całkowitej sprzeczności z wartościami chrześcijańskimi i nauczaniem Kościoła. Tworzone prawo międzynarodowe zostało oderwane od prawa naturalnego, dobra i prawdy. Stało się to, przed czym przestrzegali Jan Paweł II i Benedykt XVI. Mianowicie, że demokracja pozbawiona wartości, oparta tylko na procedurach i negocjacjach, prędzej czy później zmieni się w totalitaryzm. To właśnie dzieje się na naszych oczach. Najnowszy projekt ONZ o nazwie Agenda 2030 dąży do zupełnej przebudowy świata, w którym nie będzie miejsca dla Kościoła katolickiego i wartości chrześcijańskich.
Dechrystianizacja jest więc skrupulatnie zaplanowana. Analogicznie przedstawia się sytuacja z Unią Europejską. Od lat 70. XX wieku coraz większe wpływy zyskiwali tzw. federaliści, za którymi w dużej mierze stali komuniści. Przywdziali oni szaty demokratów i realizując koncepcję marszu przez instytucje, zaczęli zajmować kluczowe stanowiska. Ich przywódcą był Altiero Spinelli, włoski komunista, autor manifestu z Ventotene, komunistycznego planu zjednoczenia Europy. Federaliści skrupulatnie dążyli do wdrożenia tego planu w życie. Kościół katolicki uważany był przez nich za jedną z przeszkód stojących im na drodze. Opanowując najważniejsze instytucje unijne, za główną politykę społeczno-kulturową obrali ideologię gender mainstreaming, czym wypowiedzieli wojnę chrześcijaństwu. Europa w ten sposób porzuciła własne dziedzictwo, odcięła się od wartości chrześcijańskich. Unia Europejska postawiła sobie za cel stworzyć nowego człowieka, zupełnie takiego jak ten w marksistowskiej wizji, czyli pozbawionego duchowości, zlepka popędów seksualnych, kierującego się relatywizmem, który nie ma zdolności do pracy produkcyjnej, przez co staje się doskonałym elektoratem dla partii socjalistycznych. W 2017 roku elity unijne otwarcie przyznały, że za drogowskaz zjednoczenia przyjęły manifest z Ventotene. Nie ma w nim miejsca dla Kościoła katolickiego, samowystarczalnych gospodarek narodowych, tradycyjnej rodziny, własności, wolności słowa i wartości chrześcijańskich. Likwidacji ulec mają państwa narodowe z całym ich dorobkiem kulturowym. Prawo unijne stawiane jest ponad prawem krajowym. Unia Europejska staje się superpaństwem opartym na etatyzmie, rozdawnictwie, gdzie wiodącą ideologią jest antychrześcijańska gender mainstreaming.
Marsz przez instytucje unijne okazał się niezwykle skuteczny. Obecnie realizowana jest wizja świata bez Boga, gdzie człowiek zostaje sprowadzony do poziomu zwierzęcia, którym łatwo sterować. Kościół katolicki nie potrafił temu przeciwdziałać. Do rewolty roku 1968 katolicyzm dawał odpór marksizmowi. Niestety nowa odsłona tej zbrodniczej ideologii, poddana rewizjom przez szkołę frankfurcką, okazała się dużo większym zagrożeniem niż marksizm klasyczny. Przeniesienie walki na pole kulturowe i wdrożenie marszu przez instytucje sprawiły, że Kościół okazał się bezradny wobec tej taktyki. Do jego wnętrza wdarła się ideologia nowego marksizmu. Sobór Watykański II chciał otworzyć Kościół na świat i otworzył, ale niestety także na to, co złe. Rewolucja seksualna dotknęła także duchowieństwo. Marksistowskie myślenie sprawiło, że rozpoczęły się próby zmieniania odwiecznej doktryny. Dopóki na czele Kościoła stał Jan Paweł II i Benedykt XVI, mimo wielu niepokojących zjawisk, jak choćby coraz większe szerzenie ekumenizmu, doktryna nie była zmieniana. Kościół cały czas był jednak poddawany marszowi przez instytucje, infiltrowany przez wrogów. Towarzyszyły temu i towarzyszą ataki zewnętrzne, w czym prym wiodą popkultura, media i sztuka. Obecnie mamy do czynienia z wizją papieża Franciszka Kościoła synodalnego. Ta wizja również stanowi wiele zagrożeń. Największym z nich jest groźba rozpadu Kościoła na kościoły krajowe, co może doprowadzić do tego, że dojdzie do kolejnego rozłamu w chrześcijaństwie.